Dobra, a to jest typowa indyjska przekąska, znana jako samosa, w towarzystwie herbaty. Moja to jest zwykła herbata, ale to powinna być taka herbata indyjska z mlekiem, znana jako karak tea. A co jest w środku? No, jak spojrzymy, to się nie dowiemy, ale ponieważ dowiedziałem się, że jest to samosa wegetariańska, no to wiadomo, że nie ma tam mięsa, ale nie ma tam też cebuli ani czosnku, bo to nie jest jedzenie wegetariańskie. No, no, no. Więc co tam znajdziemy? No, mimo wszystko jest bardzo smacznie, bo mamy tam zielony groszek, ziemniaki, ciecierzycę i jeszcze kilka przypraw, takich jak na przykład kmin. A wszystko jest zrobione oczywiście z mąki z ciecierzycy. Czasami, teraz akurat nie widzę, czasami zdarza się, że jest jeszcze z kawałkami kalafiora. O, chyba widzę, chyba jednak tak, chyba to jest to. A może nie, nie wiem, no nieważne.